Hej, dzisiaj odcinek dla mnie bardzo wyjątkowy, bo jesteśmy w Budapeszcie, w mieście, do którego jeździłem bardzo często jako dziecko, ale odcinek będzie wyjątkowy przede wszystkim dlatego, że całą trasę zwiedzania i wszystkie atrakcje, które zobaczycie, przygotowała dla Was moja mama, która zna Budapeszt jak własną kieszeń. Tak więc jeżeli szukacie filmu, który pokaże Wam, co warto zobaczyć w Budapeszcie mniej więcej w dwa dni, prawdopodobnie lepiej nie mogliście trafić. Ja mam na imię Łukasz i zapraszam do Budapesztu. Budapeszt jest przepiękny i jego widoki będą mówić same za siebie, więc tutaj komentarz podczas spaceru po tym mieście będzie zbędny. Nie będę się zbyt często włączał, natomiast na wstępie powiem mniej więcej, jaki jest plan zwiedzania na dzisiaj. Zaczęliśmy od placu Bema, na którym zresztą jest wiele nawiązań do historii polsko-węgierskiej. A zaczęliśmy zwiedzanie z tego miejsca, ponieważ tutaj rozpościera się wspaniały widok na parlament. Widać go, no, jak na dłoni, cudowny widok. Za chwilkę wchodzimy na wzgórze zamkowe. Na wzgórzu zamkowym znajduje się sporo istotnych atrakcji, takich, które na pewno kojarzycie z przewodników. Następnie hala targowa, słynna hala targowa, na której można co nieco zjeść, ale też kupić pamiątki, więc na pewno tą halę targową zobaczymy. Naprzeciwko hali targowej mamy rezerwację na podobno niesamowity gulasz, zupę gulaszową, więc to miejsce również pokażemy i pewnie w tamtej okolicy gdzieś po obiedzie ponownie się pokażę i opowiem, co robimy dalej.
Jednak na chwilę się pojawiam po to, żeby powiedzieć, że tutaj na wzgórzu zamkowym są słynne labirynty w jaskini, która liczy pół miliona lat. Nie pokazaliśmy ich, ponieważ w środku nie można nagrywać, poza tym jest na tyle ciemno, że też nic nie widać, natomiast ogólnie rzecz biorąc zdecydowanie warto tutaj przyjść. W ten sposób kończymy zwiedzanie wzgórza zamkowego. Po prawej zamek. Po lewej powinien być przepiękny widok na most łańcuchowy, który znajduje się tutaj, ale on akurat dzisiaj jest w remoncie. Znaczy dzisiaj, akurat w tym okresie jest w remoncie, więc jego nie zobaczymy. Może uda mi się znaleźć jakieś stare zdjęcia, to wrzucę je tutaj w tym miejscu. Natomiast to, co jest istotne, za tym mostem widać taką dużą budowlę i to jest bazylika. Tam dzisiaj będziemy, no ale teraz ruszamy w stronę, w stronę hali targowej.
No dobrze, to jest pojedzone. Teraz jesteśmy naprzeciwko Muzeum Narodowego Węgierskiego i plan dalszy zwiedzania wygląda następująco, że po zobaczeniu muzeum, e, dosłownie na chwilkę, pójdziemy zobaczyć tutejszą synagogę, jedną z największych na świecie, bazylikę, tą, którą widzieliśmy już ze wzgórza zamkowego, i dalej pójdziemy w stronę Dunaju. Plan jest taki, aby wieczorem tym Dunajem się przepłynąć i tak naprawdę to będzie tyle. Wtedy też pokażemy inne miejsca, miejsca, które widzieliśmy wczoraj, bo zdecydowanie warto je zobaczyć, zwłaszcza jeśli spędzicie w Budapeszcie więcej niż jeden dzień, czyli no, najlepiej dwa albo nawet trzy dni, ale o tych wszystkich szczegółach, co jak zaplanować, to jeszcze opowiem nieco później.
Strasznie wieje, więc nie wiem, na ile będzie słychać, ale teraz wchodzimy na pokład stateczku. Będziemy sobie płynąć rejsem przez Budapeszt. Nie no, tam się nie dało nagrywać. Dogram się tutaj. E, chciałem tylko na koniec powiedzieć, jak to wszystko wyglądało logistycznie. E, cała, całe to przejście, które widzieliście teraz, zajęło nam jeden dzień, jeden pełny dzień. To, co zobaczycie za chwilkę, bo za chwilkę jeszcze pokażę kolejne filmy, e, to widzieliśmy wczoraj, czyli da się zobaczyć te atrakcje, które widzieliśmy w jeden dzień. Ale, tu jest duże ale, naprawdę wyszliśmy bardzo wcześnie rano i zależało nam na tym, żeby pokazać wam wszystkie te atrakcje, więc troszeczkę się spieszyliśmy momentami. Zdecydowanie fajniej byłoby sobie to rozłożyć na dwa dni i, i zobaczyć na przykład najpierw stronę Peszt, pot, potem stronę Buda, albo odwrotnie, może najpierw Buda, potem Peszt. Tak więc Budapeszt na jeden dzień nie najlepszy pomysł. Na dwa dni już jak najbardziej, naprawdę cudowne miasto, tak jak zresztą widzieliście. Zostawię was z widokami tych miejsc, które widzieliśmy wczoraj. Ja się już żegnam. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał. Będzie nam bardzo z tego powodu miło i zapraszamy na swoją stronę i Facebooka. Trzymajcie się, pa pa.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.